No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół za...
Gol! Ten zawodnik skupia dziś szczególną uwagę. Poprzedni występ był nie z tej ziemi. Wkrótce. Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich kibiców zgromadzonych przed ekranami i mamy nadzieję, że są Państwo gotowi na intensywne zmagania na Emirates Stadium. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Czas na spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. I Havertz! Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Havertz walczy w polu karnym. Na pewno chciał zagrać inaczej. Na razie mogą odetchnąć. I strzał! Kai Havertz! Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Mają teraz out. Ciekawe, Jacku, czy ten mecz będzie spacerkiem dla ekipy gospodarzy, przynajmniej dla linii obronnej. Nie trzeba być wybitnym statystykiem, by zaobserwować, że dziś mierzy się najszczelniejsza formacja defensywna z drużyną cierpiącą na chroniczną niemoc pod przeciwną bramką.
No tak, teoretycznie nie zapowiada się na grad bramek, ale kto wie, kto wie. Futbol zawsze potrafi zaskoczyć i może jednak doczekamy się hokejowego wyniku, a nie klinczu.
Odebrał tę piłkę jak na treningu. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Uwaga, wciąż niebezpiecznie. Gol! Nie, super! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
Widzimy raz jeszcze, jakie ładne to było wykończenie. Cierpliwość i mądre decyzje w ustawieniu pozwoliły dobić tę piłkę i mamy bramkę.
Wznowienie przy stanie jeden do zera. No, widzimy, że odbiera tutaj zdecydowanie piłkę. Jak to się mówi, wóz albo przewóz. Tym razem się udało. Świetnie teraz to rozprowadzają. Uwaga, może być gorąco. Nie, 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 nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Podanie przejęte, piłka odzyskana.
Skuteczna interwencja i dobry przechwyt.
Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Ale bramkarz pewnie wypiąstkował piłkę. No, nie najlepiej teraz w obronie. I to by było tyle. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny.
It's a message for Jay Cheatham. Happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor and Brian.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I po akcji strata. Madueke. Arsenal rozgrywa akcję blisko linii bocznej boiska. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Musi interweniować lepiej. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. I tracą teraz posiadanie piłki. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Gol! Tak! Kanonierzy jeszcze powiększają przewagę nad rywalami.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Dobre przerwanie akcji rywala. Jest Trossard. Uuu, ten strzał z bliska był potężny, ale chybiony.
Musi próbować dalej.
Okazja, jak marzenie! Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
Niewiele brakowało, a przewaga wzrosłaby do trzech trafień. To niemal definitywnie rozstrzygnęłoby spotkanie, choć wydaje się, że i tak ma... Ale musimy na chwilę przerwać.
Co to była za parada? Świetnie wyczekuje, interweniuje w idealnym momencie.
Ta sytuacja wydawała się niemożliwa do obrony, a jednak nadludzki refleks.
Strata piłki. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. O, żółta kartka, ale chyba nie ma co się dziwić, bo solidnie na tę kartkę się zapracowało, nieprawdaż?
No tak, dla Państwa przypomnienie, wcześniej padały sędziowskie ostrzeżenia przed taką grą. Cóż, jest zbrodnia, jest i kara. Arsenal nadal prowadzi. Po tak wielu udanych akcjach naprawdę nie ma co się dziwić.
Udało się przeciąć podanie, odebrać piłkę. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. No, a jednak tracą piłkę w takim momencie. Teraz trzeba ustawić obronę. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola.
Wydaje się, że piłka teraz parzy obie drużyny.
Co teraz zrobi Kai Havertz? Aj, ten wolej nie był taki zły!
Taki strzał wymaga mnóstwo umiejętności technicznych. Tym razem było tylko blisko.
Twarde wejście, ale bez faulu. A teraz znakomite dogranie. Proszę bardzo, świetny strzał. Aż szkoda, że ciut za wysoko.
Havertz ma teraz piłkę. Mamy informację. Uwaga, będzie okazja! Pressing przynosi efekty. Znowu mają piłkę na połowie drugiego zespołu. Może strzelać, uwaga! Ale radzi sobie z tym strzałem bez trudu. Choć zapowiadało się groźnie. Drużyna gości kończy pierwszą część meczu w marnych nastrojach. Zatem ruszamy z drugą połową. Arsenal w pierwszej części był wyraźnie lepszy. Co pokaże teraz? No i teraz plan spalił na panewce. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Sędzia wyciąga żółtą kartkę. Zero zaskoczenia, bo chodzi o kogoś, kto miał już upomnienie.
To drugi.
Doszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie. Proszę Państwa! Już chyba wszyscy myśleli, że będzie gol. A jednak doskonale muruje bramkę, ratuje drużynę.
Wydawało się, że tu już nic nie da się zrobić, a jednak dokonuje niemożliwego.
Bardzo dobra interwencja. Bardzo dobre podanie. Okazja! Nie zepsuć tego! Nie wierzę. Chyba nie warto było posyłać aż takiej bomby, a skupić się na precyzji.
Racja, żeby strzelić gola, należy przede wszystkim trafić w bramkę.
Gyökeres atakuje, patrzmy uważnie. Jest szansa. I kolejna bramka! Przewaga rośnie do trzech goli. Taką stratę trudno będzie odrobić.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz tonie w uściskach kolegów z drużyny.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. To trafienie to była czysta formalność, krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki. Brawo!
Number forty,
Gramy dalej, już cztery do zera.
I teraz uderza! No tak, w tym przypadku to z dużej chmury mały deszcz. Pewna obrona strzału. Nieźle wygląda ta akcja. Jak to rozegra? Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Zobaczmy powtórkę. Ależ ich rozklepali z pierwszej piłki. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Strata piłki, szkoda. Próba z dystansu. Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo.
Okazja jak marzenie. Tak, proszę bardzo. Trafia po raz drugi. On jest dzisiaj po prostu nie do zatrzymania.
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
Po akcji strata. Nieźle rozprowadzają tę akcję. Gyökeres. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło. Kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Znowu mają piłkę. Może być groźnie. Okazja teraz. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie. Znakomite wykończenie akcji. Tutaj nie można się było zawahać choćby na ułamek sekundy, bo zamiast pięknej bomby z woleja mielibyśmy zwiotczałego balonu.
No i co? Zamiast posiadania strata. Gyökeres posyła dobrą piłkę na wolne pole. Może być groźnie. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Zobaczmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Uwaga, próbuje szczęścia. Czy to wpadnie? Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Próba z dystansu! Nie, nie daje się zaskoczyć. Wrzutka w pole karne. Świetnie teraz radzi sobie z tym dośrodkowaniem. Mimo trudności. Uwaga, mocny pressing. Ależ ma okazję! Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja!
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetne.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Bardzo niecelna próba strzału z dystansu.
Z takiej odległości strzał musi być mocny i mierzony co do centymetra, a tego o tej próbie powiedzieć się nie da.
Kanonierzy mają out. Strata Arsenalu. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Tak, to jest bramka!
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja dwóch na jednego, no i gol.
Goal for Arsenal, number fourteen, Victor Gyökeres.
Arsenal traci piłkę.
Za darmo oddaje piłkę rywalom. Koszmarne podanie i strata.
I skuteczny blok. I mamy pudło.
I to solidne, przydałby się trening strzelecki.
Ballard. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli. Właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem. No, teraz zrobiło się groźnie.
Bramka! Doskonale!
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Nergo. Gyökeres. Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Mocne wejście, ale czyste. Jest szansa, uderza. Ale był czujny, brawo. Dośrodkowanie w szesnastkę. Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło. I to by było tyle. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem. Bardzo nietrafiony strzał.
Interesująco to wygląda. Co zrobi z piłką? Strata Arsenalu. Świetne, filtrujące podanie. Tak jest! Piękna robota!
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
Ostatni